Cześć, z tej strony Bad Boy, że się tak nazywam, zmieniłem jeszcze nazwę. Jak widać, jest, udało się, nagrywa mi się. Tak, to jest moje konto, ale zawsze jak nagrywam, to takie jakby mogą by się zdarzyć lagi. Mam dużo postaci, ale jest ze mną.
Dymilon 354, siema.
No. Jakby jeszcze zostawicie łapkę w górę, dobicie aż jakieś 10 łapek w górę albo w 5. Nie. I dajcie jakieś subskrypcje.
Ja nagrałem tak tylko.
Zostawicie komentarz. O, i właśnie, czy chcecie wygrać Megaboxa? Bo może tak. Tak. Musisz tak wejść. Czekajcie. Społeczność. Klub.
A ja idę po powerbanka.
Okej. Klub Trzy Browary, ale nie, bo 2200 musisz. Ta. Opuszczam. Twórz klub. Dajmy i to będzie kaktus. Poland. Puszek 0 można mieć otwarty opis będzie. Mi się i tak nie chce pisać. Nazwa klubu to. Nazwa klubu to będzie
Muszę to nagrać.
Bad Boy. Tego. Ty? Okej. Okay.
Albo nie tu.
Co? Dobrze, i wbijacie na to od zera. Ja sobie mogę ten. I jak ten. Będziecie musieli tak. To jest wasze zadanie. Że tak, ze mną macie grać. Jak czekajcie, społeczność.
Siemano, z tej strony Dymilon 354. Witajcie
Ale to tak to pójść po tamtej stronie.
w moim odcinku.
Jeszcze usunę kilka tam osób.
Sorry, że bez twarzy.
Piesełek, jego konto stare.
Ale co?
Gryby. No.
Do rekorder nie pozwala na pokazywanie twarzy.
Szymon.
To jest najgorsze. Zobaczcie.
A ciszej mów. Burgerek? Kamerzysta.
A zdjęcie to robię. Widzicie?
Wygrali tylko to. Ten.
Okej. Gra się nazywa...
Gryby. Czyli pieseły górą. Usuwam.
Jak ona się nazywała?
Pieseł.
Zapomniałem.
Usuwam. Brawl stars usuwam.
Dobra, zaczynamy grę.
Tego typiasa usuwam.
Continue. I zaczynamy.
Halo. Nie chcę mi kliknąć.
Ej, może pójdę do twojego pokoju nagrywać.
Nie.
Albo wiem, gdzie pójdę, żeby cię nie było słychać, to tutaj pójdę. O, tutaj lepiej! No, powiedzmy grę tutaj.
No i teraz. Tak.
No, fajny był.
Tutaj możecie wylądować i chcecie wygrać
Oglądam grę, zacząłem. Tydzień temu zacząłem grać w. Tak.
Megaboxa
Co nagrywamy? Kurde.
z pakietem za 2000 zł, więc wiecie, co musicie robić?
I tylko gramy.
Tak, jeszcze ten ekstra, to kupię wam tego aż 3
Rosja. Rosja dobra.
jednej osobie, ale musicie dobić aż dużo subskrypcji, jeszcze jakieś, trzeba dobić 15 subskrypcji albo tam 100, no to nie wiem, czy tak dacie radę.
Nie! Jo! Chcecie ze mną zagrać, to znaczy nie.
I ten, musicie jeszcze wasze zadanie tak,
Ale chodzi o tę grę, to niech napisze w komentarzach.
musicie
Może ktoś zagra ze mną, to wpisuję milion 354.
ten, tak, mój numer podam wam.
Ty. Co tu się dzieje? Ja to nie wiem,
I do znajomych, czat klubowy.
ciągle to robię. Chcę wygrać.
Mój
Każdy tak robi, żeby wygrać.
numer to będzie tak 6, 9, 7, tak?
Chcecie ze mną zagrać, to proszę bardzo. Tak, trafiłem już.
Tak, taki to jest mój numer i 210.
Teraz wygra. Tak, wygrywam.
Dalej to było 539.
Jeszcze
I jak chcecie, to musicie mieć mój numer, o nie?
to będzie 4, 4. 5, 4.
Taki numer wpisujcie.
Oh yeah, wygrywam.
Wpisujcie ciągle. Dobrze. Ja bym wpisał akurat.
Oh yeah.
To tak.
6, 4. Dobrze.
Zagramy sobie tam kilka rundek.
Jestem dobra w tą grę.
Ile jest? 5 minut. To tak 15 minut i kończy się odcinek, ok?
Nie. 10, 9, 8, 8,
Jeszcze będziecie mogli mieć odcinki z Granny 2.
6, 8. Okej.
O! Dotknął. O nie. To jest mój błąd. Tak.
Dobra.
On jest najgorszy.
Mamy to.
Piper jest najgorszy, powiem wam.
Wygraliśmy.
Ale Spike, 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 Spike. O nie. No myślę, że mu to będę tak dawać.
Nagrywamy.
Czekaj, tak. Wiedziałem. Wiedziałem.
Coś mi się zlagowało? Aha.
Ile ich jest tu? No ja nie wiem, ile ich tu. Budowla.
Co mi się tu dzieje, ziaj?
Źle postawiłem, ale i tak dobrze mi się dzieje. Wydaje mi się.
No i będzie mi tak strzelać.
Nie. Nie.
X.
Wynocha mi tu.
Dobra, zdążyłem.
To tłumaczysz mi wynocha i...
9, 6, 1.
Tak, bierz Piper.
Okej.
Piper jest zbyt ekstra.
Po tej rundzie
Jo! Tak, udało się. Już pójdziemy na tą skrzyneczkę.
znowu. Okej. Znów to zawsze wygra. Rosja nie jest zawsze dobra, ale czasami wybijaj.
No, mamy już tamtego Power Cube, mogliśmy go wcześniej wziąć.
Mówiłem, jestem sam.
Dobra, ryzyko.
Więc
Niepotrzebnie ryzykowałem. No właśnie, czwarte miejsce.
2, 1. Specjalnie to zrobił tak jak zawsze.
Jeszcze wam... Tak, i tak, na moim numerze musicie napisać ten swój e-mail i wam będę tak to ten
Mówiłem, każdy tak robi i tak zawsze wygrasz. Pamiętajcie, zawsze wygracie. Jo.
przychodzić w powiadomienia, a później mi napisać ten hasło i wtedy normalnie do was ten z wami mogę grać, ale 60 ticketów mam.
Specjalnie to wziął. Wygrywaliście. To jest wygrywanie samym gościem, co przegraliście.
Nie wiem jak wy, Nikodem XD, odrzuć lub Sebastian. Ja. No.
Wygrałem.
Tak, Pokemony nawet gram.
Wygrywam. Ale pamiętajcie, nie myślcie, że wygracie, bo zawsze mogą wam zrobić to.
To mogę też grać w Pokemony.
Ten sam wynik, ale wy jesteście dobrzy, to nie biją.
Ale to nie jest koniec. Ile ma? Dopiero tyle.
Ale czasami jest tak, że gracie jakimś botem, jakby co to są hakerzy, znaczy nie hakerzy, tylko cheaterzy, cheatują ciągle.
Mówi to czy mnie? Wbijam sobie na Penny, tak, 15 rangę, tak jak u każdych.
Kopnął do siebie.
No chyba sobie, nie wiem, wziąć, nie no.
Wygrywa. 9, 4. A z takim, kurde, 9.
Pokemony się wezmę na chwilę. Tak.
10, 9.
Był?
10, 5.
Przez chwilę. I tak.
Nie, 6, 10.
Mam dwie Shiny. Shiny Onyx i Shiny Ludwishar.
Dobra.
Mam tutaj nawet ten.
Kurde, 7, 10.
W tym mamy ten. Też, ale przez to to tak.
11, 7.
Tak mi wam powiem, że tak, jak chcecie mnie tutaj dodać, napiszcie swój numer Pokemonów.
12, 7.
Jak gracie w Pokemony. Inni grają, inni nie grają. Ale to jest trudne, jak się ktoś gra w Pokemony. Strasznie trudne.
13. 13, 7.
No, jak będzie na przykład legenda, to ja się tak nie cieszę, jak inni dzieciaki, że o legenda, o legenda!
Tak dobrze mi poszło.
Bo nie po co się cieszyć, że trafiłeś legendę. No chyba, że trafisz w Megaboxie 3 legendy naraz, to wtedy wow.
Uuu, chyba.
Czwartym miejscu.
Mój kolega raz się tak cyknął z tej siły, bo trafił właśnie w megaboxie tak Mortisa, Tarę i ten Leona.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pa!
Jakby co? Tak, mieszkam w Skierniewicach, wam powiem. Na Kapitan Hali 2, ale numeru nie podam. I tak, zawsze wychodzę tak, o 15, 17, 18, 19, 30. Znaczy o 19 to jestem w domu, o 19:30 to też jestem w domu, albo wtedy jeśli wychodzę, o 19 to już nie wychodzę. Więc możecie nawet teraz ze mną wyjść, macie czas, chyba że nie mieszkacie. Raz widziałem tak, grałem tamte, pamiętacie, te kartki. Okej. Tak, Krokot, znaczy Demilan 354 stawia właśnie film ten i polecam jego kanał. Zostawcie, jeszcze u mnie zostawcie ten dzwoneczek i tak. U niego nie wiem, czy mi się to laduje w końcu. Czy mam laga? Nie. To o co chodzi? Dobrze, to jest. Na Pokemonie nie chcę się ten. Tak. Jeszcze tak. Na moim numerze będziecie musieli tak. Jak kupicie 500 kartę za 20 zł, to musicie napisać jej numerek do mnie. Ja się ten numerek wpiszę i wtedy macie większą procent szans. Ale to nie wszystko. To nie jest tak, że tak, jak dopijecie wcześniej, to możecie dostać to święto jesieni, dostajecie jeszcze to, te oferty, wszystkie skiny, oprócz gwiezdny sklep. I tak. Tak, zasyłajcie i róbcie. Tak, dla mnie, żebym wam otwierał skrzyneczki, ok? Opening, żebym wam zrobił na przykład. Ja nie będę wam usuwać żadnych rzeczy, nie będę nic ruszać. Zróbcie wielki opening, na przykład jak ktoś ma 0 puszek, no albo 1000, no jak zrobi taki albo 4000, żeby zrobił aż do megaboxa. I klejnoty to zostawię w miejscu, chyba że mi napiszecie, że mogę je zużyć. Albo tikety, jak będzie to w dzień tiketów. <laughs> Tak, to bym chciał bardzo.
Ja idę do twojego pokoju.
I tak, powiem wam tak. 12 minut. To tak, pokażę wam nawet mój kanał. O, ale ścina. Tak, YouTube. A, zapomniałem. Tak. Pamiętajcie, żeby tak, no, w to też gram. Ale w to tak. Będę mało tak grać. Nagrywam ciągle. Znowu powracam do nagrywania. A tak, okej, znaczy... Dobrze, muszę tak. Nie mówcie, że mi coś się ścięło. Tak, ścięło mi się coś. Gdzie to jest?